3, 4.
Dzień dobry wszystkim, dzień dobry wszystkim. Dzisiaj mamy tutaj specjalnego gościa. Jesteśmy znowu w plenerze.
Cześć! Ej!
Poczekajcie. I ten gość ma dla Was coś specjalnego do przekazania. Ja dzisiaj jestem bez kaszojada, ale mamy gościa specjalnego. I teraz tutaj.
Cześć, jestem Ewa i mam konia Maję.
No i co byś chciała powiedzieć?
No i zapraszam na zawody w Rumi, które się odbędą w Garbowie.
W Darbovenie, tak?
W Darbowienie.
I kiedy te zawody będą? 4 września są, nie?
4 września.
I będziesz startowała z Mają?
I będę startowała z moim koniem o imieniu Maja.
Maja, pokaż tego konika. A skąd masz takiego ładnego konika?
Moja ciocia mi go uszyła.
Ciocia ci go uszyła.
Zapraszam na zawody w Garbovenie!
Brawo! No, ja również zapraszam wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. I do zobaczenia z kaszojadem. Będziemy na pewno tam szaleć i Maja wraz z Ewą będzie również szaleć. Hej, hej!
Pa!
No i teraz trochę szczegółów. Zawody zostaną rozegrane na terenie Akademii Jeździeckiej Darboven na ulicy Stoczniowców 2A w Rumi. Będzie rozegrane 5 konkursów. Konkurs numer 1 to będzie Mini LL z przeszkodami o wysokości 40-50 cm i tutaj dla wszystkich zawodników do 9 lat. Drugi konkurs, konkurs LL, tu przeszkody już będą na wysokości 60 cm. Trzeci konkurs L, 70-80 cm. Nowość tym razem, konkurs numer 4 to będzie sztafeta, w której zawodnicy wezmą udział w parach wraz z osobą dorosłą. No i oczywiście piąty konkurs, który będzie zwieńczeniem całego dnia, będzie to konkurs potęgi skoku. Konkursy zaczynają się o godzinie 10:30. No i co najważniejsze, zgłoszenia. Zgłoszenia należy zgłaszać tylko i wyłącznie e-mailowo na adres tutaj, który widać poniżej, hobbyhorse.events@gamil.com. I tutaj należy wpisać w treści tej wiadomości, trzeba wpisać imię i nazwisko zawodnika, imię hobby horse'a oraz konkurs, maksymalnie dwa konkursy, w których chcielibyście wystartować. I teraz jeżeli będzie e-mail zwrotny od organizatorów, to oznacza się, że zostaliście zapisani na te zawody. I płatności dokonujemy już po przyjściu na zawody. Za start w dwóch konkursach płacimy 50 zł.